Moi kochani, na podsumowanie oczywiście Fiacik od zawodowego, beczka jeździ, lodówka jeździ, wiadomo.
Tu jakiś śmierdzi.
Cieszyn jest tak czysty, że z 200 metrów bieżących brzegu zawodowy <laughs> zebrał cały wór puszek.
No kochani, jest tyle złomu, co niemiara, a humoru jak...
Będą się głosy nachodzić.
Dobra, tak jest.
Jest Flaming, jest Marcin, jest zawodowy.
<laughs>
Patrzcie, co tu się stało.
Więc zobaczymy, ile będzie złomu grubego i puszek, więc normalnie i cienkiego jeszcze.
Patrzcie, co tu się stało. Ile byliśmy? Ktoś to wie?
No powiedzmy, że 13 była.
Byliśmy około 2-3 godziny około mniej więcej.
O, 3 godzinki.
No jest, słuchajcie, będzie karma, będzie kasa dla kotów.
Także jest grubo. Ciulasy, nie wyrzucajcie baterii, rozumiecie?
Dla Flaminga kupi tam karmę dla swoich kotów.
Nie bądźcie skrajnie głupi, nie wyrzucajcie baterii.
Marcin, Artur z Kaniowa.
Zawodowy.
Tak jest, nie będę robił szumu.
Jest waga.
Więc działamy, więc...
Zrobimy panoramę. <laughs> Tak jest. No i co? Czas chyba odpalić wagę.
Kilogramów dla kotów mi się wydaje, także koty będą zadowolone.
Będą.
Układ.
I to dokonamy ważenia i potem się okaże, ile tego będzie.
No, to na wagę.
Wagowy.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Oczywiście tutaj pomarańczowego Fiata zawodowego.
Flaga się kalibruje.
Tak jest tym razem.
Ważenie na pace.
Dokonujemy ważenia właśnie, moi drodzy.
I tak, tu jest wagowy flaming tym razem dzisiaj.
No i co? Wrzucamy kasterkę. Najcięższa rzecz. Bo możesz cyk. Może tak. Waga jest do 40 kg.
O matko.
Pięknie.
2 kilo kasterka, nie?
O,
No, 37 powiedzmy kilo, no powiedzmy 38, ile mówimy? 38 kilo?
tak.
Minus 2.
38 kilo, tak jest.
Minus 2 jest 36.
Dobra, no teraz pytanie, po ile jest u was złom?
U mnie jest
95 groszy.
80.
za 7,5 po 1 zeta.
85 groszy gruby, przepraszam.
Dobra, dajemy 80 groszy, nie będziemy się tutaj kłócić, nie? Tak, jest 80 groszy. Za tą kasterkę złomu, moi kochani, 30 zł.
O, właśnie. Będzie karma.
30 zł już pada.
30 zł wyjęte z rzeki, moi drodzy.
Tak.
Tak
No ale to nie
No i
jest, za darmo.
koniec, tak?
30 kilo mniej w rzece.
Dokładnie.
Ważymy oczywiście dalej.
Tak jest, Marcin.
Ale to nie koniec.
3 kilo.
Znaczy kilo.
Kolejne wiadro.
I plus 38 mamy ile?
To zapełniło się najszybciej.
23 kilo, moi drodzy, wiadro.
23 kilo plus 38, 50, 61 kilo.
No więc.
I 18 PLN-ów.
Czyli
18 zł wiadro.
Uwaga!
5 dych już jest prawie.
I najlżejsze.
No i ostatni wiaderek.
Najlżejsze. Do 61 kilo dokładamy, zakładam 9.
9 kilo.
70 kilo mamy i 7,80.
No, czyli 6 dych po prawie.
Niezły urobek.
Czyli co? 70 kilo złomu. Dodatkowo jeszcze zawodowy uzbierał wór puszek aluminiowy.
Puszeczki. No i miks.
Ważymy? Ważymy aluminium. Ważymy.
To też stalowe, także to jest takie mieszane.
Tak, dobra, mix dalej.
Nieważne, większość aluminium.
Tego nie pomalujesz.
Tak jest, kilogram licząc.
Kilogram. 3 zł jak nic.
No.
Kilogram puszczek ponad.
Tak więc jest sporo tego
Elegancko.
Także moi kochani, <laughs> standardowo z mojej strony.
złomu.
Szerokim gestem, moi kochani, <laughs> dzięki za uwagę. Pierwszy wypad magnesowy jak najbardziej udany. 4 świrów.
Masę kilo, 70 kilo złomu natargane. Rzeka Bobrówka w Cieszynie. Jak najbardziej zadowolona, bo lżejsza.
I Kaniów Czysty jest zajebisty. Oczywiście linki do kanału zostawię.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
No i wielka siemka do zaś.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Pozdrawiam.